Cześć, siema, ja jestem Mateusz, a to pierwszy shorts na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tak, żeby trawa była ładniejsza niż jest w tym momencie. Zobaczcie, taka jest trawa. I żeby ona była cała zielona, bo w tym momencie to ona jest jakaś, nie wiem, <laughs> 1/10 zielonego tu jest. Naprawdę mało zielonego. No i ja dzisiaj wam pokażę, jak zrobić, żeby ona była cała zielona. Na początku oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę i subika na moim kanale z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A my już przechodzimy do odcineczka, więc tak. Wchodzimy po pierwsze escape'em w ustawienia nasze. Klikamy ustawienia, czyli settings, potem ustawienia graficzne. Potem w prawym dolnym rogu macie takie coś jak jakość. No i teraz koło lewego górnego rogu macie ładniejsza trawa. Klikacie na przykład na szybką i trawa robi się cała zielona. Koniec, koniec, tyle. Więc dzięki za oglądanie, jeśli się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam pomogłem. No i do następnego. Cześć!